I've been waiting all my life for something. I've been down the darkest roads and up in the clouds. But I've always felt that something's missing. That was until I found you right there in the crowd. You came into my life and started a fire. You made me feel like I could touch the sky. Oh, there's nothing missing now that you're my desire. Now all I have to do is to make you mine. 'Cause I know, and you know what we could be. Like a song, like a perfect melody. Baby, don't say you don't believe in me. 'Cause you know, and I know, we're onto something good. You know, and I know, we got something good. We got something good. We got something good. I've been waiting for the one forever. Finally, I got you, baby, here in my heart. When I'm with you, I feel so much better, oh, yeah. Before you, I was just a shell, so stuck in the dark. You came into my life and started a fire. You made me feel like I could touch the sky, oh. There's nothing missing now that you're my desire. Now all I have to do is to make you mine. 'Cause I know, and you know what we could be. Like a song, like a perfect melody. Baby, don't say you don't believe in me. 'Cause you know, and I know, we're onto something good. You know, and I know, we got something good. We got something good. We got something good. Ooh, ooh. Follow your heart, baby, don't be shy. Ooh, ooh, ooh. Just follow yours and I'll follow mine. 'Cause I know, and you know what we could be. Like a song, Like a perfect melody.
Witam się z Wami już z drugiej strony, jak tu jasno jest. Właśnie sobie wysuszyłam włosy, tak jak widzieliście, zrobiłam lekki makijaż, tylko dlatego, że przychodzą dzisiaj do nas goście. Goście z olbrzymią niespodzianką, o której zaraz Wam wszystko... Znaczy nie, nie powiem Wam. Zobaczycie sami, jak tylko przyjadą. Oczywiście ich nie będę nagrywała, więc być może pokażę, jak już sobie pójdą, ale my z Natalką nie możemy się po prostu doczekać. Natalcia gra akurat teraz na komputerze. Ona też już ma włoski umyte, suszyłam jej niedawno. Strasznie są puszyste, ale wiecie co? Ta maseczka, którą właśnie użyłam z Garnier, naprawdę pomaga. Jest super, ale chyba jeszcze będę musiała tą oliwką na Natalki zrobić, żeby jej fajnie wygładzić, tak jak moje włosy. Zrobiłam sobie dzisiaj taki jakby tutaj kucyk taki na cebulkę na samej górze, tak żeby było troszeczkę inaczej. I mówiłam dla Was, że zrobię jabłecznik. Jabłecznik nie wyszedł, wyszło ciasto z jabłkami, biszkopt, który wygląda i smakuje naprawdę obłędnie. Czekajcie, teraz Wam pokażę. Wygląda w ten sposób. Może jakoś tam nieatrakcyjnie wygląda, ale jest przepyszny. Natalka spróbowała, ja również, jest naprawdę dobre. Mam nadzieję, że moim gościom też będzie smakowało. A przyjadą za jakąś, no myślę, że może pół godziny. Nasz żółwik tutaj gdzieś chodził, pewnie już się zmył. W ogóle jest teraz cały już przebudzony, chodzi cały czas, je już normalnie, już coraz więcej. Zrobiłam jemu ostatnio taką mieszankę, nawet wam pokażę. Zrobiłam jemu sałatę z ogórkiem i z papryką. Skroiłam wszystko, żeby łatwo jemu dać. Widzę, że zjadł nawet sporo. Paprykę zostawił, ale resztę wszystko jest zjedzone. Dom już trochę ogarnięty jest. Ciasteczka też położyłam tutaj. Pogoda dzisiaj jest nie za ciekawa. Pada od rana, ale chyba teraz właśnie przestała, tak więc fajnie. Nie wiem, może gdzieś pójdziemy sobie po południu, zobaczymy jeszcze. Dzisiaj jest niedziela. Ale wiecie, jutro Natalka już wraca do szkoły, tak więc musi też się trochę przygotować. Prasowanie zrobiłam już wczoraj, tak więc super. Muszę jeszcze tylko dla niej zamówić jedzonko do szkoły. O, jest żółwik. Już wam pokazuję, zobaczcie. Hej, żółwik. Wszyscy czekają na ciebie, wiesz? A teraz się schowałeś. No pokaż się, pokaż się. Wszyscy czekają na ciebie. W końcu się obudziłeś? Nie no, śpisz jeszcze. Dobra, zostawiam ciebie. Niech sobie siedzi tutaj. Mój piękny żółwik. Tak na chwilę się jeszcze odezwę przed przyjściem gości. Chcę tylko powiedzieć, że ta niespodzianka dzisiejsza była planowana przeze mnie od dłuższego czasu. To znaczy zamysł tego wszystkiego był już od dawna, ale dowiedziałam się o tym, że mogę spełnić marzenie Natalki, także moje, Jakieś 3 tygodnie temu i trzymałam to po prostu w sobie. Nic nie powiedziałam, dopiero powiedziałam Natalce parę dni temu, że niespodzianka będzie dzisiaj, tak więc czekam na gości, którzy przywiozą tą niespodziankę. Natalka wie, ale my na razie nic nie mówimy, zaraz zobaczycie. A jeżeli w ogóle domyślacie się, co to będzie, to napiszcie mi w komentarzu. Przetrzymajcie filmik i napiszcie komentarz, co to może być, co to za niespodzianka.
Okay guys, so I just got this car and it's £1,100, and I didn't like the color red, so I picked it for yellow. Yes, yellow is my favorite color. Oh my gosh, there's a lot of people. But anyways, this is how my car looks like. Here, this yellow thing. It's small because I'm a kid, but let me go into adult. Change and parent. The car, I have to go in my inventory. Vehicle is going to be much bigger. And it's really cool, you can just ride. Wow. I'm not a good driver, but I really love this car. Hi guys, so I'm just waiting. They should be here now. I can't wait for gosh. And yes, I am videoing here as well. Hi. I can't wait. I'm just so excited to hold it in my hands. Like, it's gonna be so cute. I'm probably gonna cry. I'll try catch it, but like catch it on video, not like catch it in real life. <laughs> Okay, anyways, but I can't wait. I'm like shaking. It's like, what time is it? It's 2:02. I can't wait. They should have been here 2-3 minutes ago now. Oh my gosh.
Tak wygląda szczęśliwe dziecko. <laughs> Mamy go, mamy go i już wam pokazujemy, co to jest. Ja nie wierzę, bo to miało być po prostu to coś, które zaraz wam pokażę, ale to przyszło z pakietem. Uwaga, uwaga. Wiecie, co to może być? Mamy terrarium dla naszego żółwika plus jeszcze jeden żółwik. Taki maleńki, urodzony niedawno, zobaczcie. Mamy nowego członka rodziny. Tu jest nasz żółwik, o wiele większy, no zobaczcie. To jest, zaraz wam pokażę. To jest nasz żółwik.
A to jest ten. No zobaczcie, jaka różnica. Oczywiście ten jest trochę inny. Nasz jest żółwik Horsfield, a ten jest Spet... Ojku, zapomniałam teraz.
Ja też.
Spet coś tam. Jak ktoś jest zainteresowany, jaka to nazwa, to napiszcie mi to. Ja wam poszukam, ale zobaczcie, jakie ma fajne terrarium, które dostaliśmy.
I tu woda.
To jest taka szafka tutaj z lampą, z termometrem, ze wszystkim. Zaraz musimy tutaj jakoś ładnie ustawić w pokoju. Wydaje mi się, że będzie tutaj stało po tej stronie. Na razie jest postawione po prostu tak, ale jest po prostu super. Natuś, ja nie mogę uwierzyć.
I'm so happy.
Ja wiem, ja też bardzo.
I'm gonna go fill some water in there.
Okej. Trochę wody, jedzonko tutaj mają.
I'm gonna go.
Ojejku. Ja po prostu nie mogę uwierzyć, że przypadkiem dowiedziałam się, że kolega ode mnie z pracy też lubi żółwie lądowe, tak jak my z Natalką. Czekajcie, was tutaj postawię. Że lubi żółwie lądowe i niedawno, to znaczy już parę miesięcy temu, urodziły mu się żółwiki, miał ich chyba 9, jeśli mi się dobrze kojarzy, i rozdawał je. I jak ja z nim rozmawiałam parę tygodni temu właśnie o żółwiach, bo dostałam maskotkę żółwia u mnie w pracy od mojej szefowej i on powiedział, o, lubię żółwie, ja mam żółwie. Ja mówię, tak, ja też mam jednego. I tak zaczęliśmy rozmawiać i on powiedział, że ma żółwie do oddania. Ja tak, że co? Że za ile? On mówi, że ja ci mogę po prostu go oddać za darmo. Za darmo. One są tak drogie tutaj. No wiecie, można je kupić. Ja swojego pierwszego kupiłam oczywiście, ale no to nie jest taka cena, że wiecie, mogę sobie codziennie pójść i kupić takiego zwierzaka. Tak więc mamy kolejnego żółwika. Mam nadzieję, że oni się zaadaptują razem, bo tego się właśnie troszkę boję, ale wydaje mi się, że będzie dobrze. To Natalka ma troszkę wody naleje, bo one lubią w wodzie trochę siedzieć. Chociaż dajemy zawsze kąpiel naszemu, ale zobaczymy. Po prostu te terrarium, ja nie wierzyłam, że oni przywiozą to razem z terrarium, bo powiedział ten mój kolega, że oni mają, to on sam zbudował jakiś czas temu i oni to używali, ale teraz mają nowe, większe, bo mają te żółwie o wiele, wiele większe, bo ten, on jest z tych dużych żółwi, tak więc, o Jezu, jaki on jest leciutki, jest prześliczny. Teraz może wam się tutaj wyostrzy, no zobaczcie. <gasps> On jest przepiękny. Cześć, a jak my możemy ciebie nazwać?
Harry! Terry.
Harry, Terry. Terry, wiecie dlaczego Terry? Bo właśnie tak ten mój kolega się nazywał, który mi go przywiózł. Ale jeżeli macie jakieś fajne imiona dla żółwików, to dajcie znać. Koniecznie napiszcie tutaj na dole w komentarzu jakieś imię fajne.
Tak. Dziewczyna i chłopak.
No właśnie, bo my nie wiemy, czy to jest dziewczynka, czy chłopiec. Tak więc dajcie jakiekolwiek imię. Ale Terry jest fajna, naprawdę Terry.
A tam nasz żółwik siedzi. Zobaczcie, jaki on jest duży przy tym małym.
To będzie malutki, to będzie tym.
Wow. Dlatego, a wiesz, to może to jakoś z boku to dać w te, o to, żeby oni spali.
Może
O tą naklejkę będzie można tutaj schować.
tak.
I chyba przestawimy tą szafkę, wiesz?
Mhm.
Tylko się boję trochę o ten kabel, bo tam ma... Taki będzie wystawał.
Let's move.
Dajcie nam znać, jak to lepiej powinno być. Tu? Czy lepiej tam chyba? Chyba tam będzie naprawdę lepiej. Tutaj mamy tak, to jest do światła, to jest do temperatury, jest ustawione teraz na 25 stopni mniej więcej, a w nocy na 20, a w tym pudełeczku został przewieziony żółwik. O, to jeszcze musimy tutaj wsypać, wiesz?
Okej.
Powolutku, ale to może później. Dobra, zaraz zobaczymy, czy przestawimy to, czy nie, ale super niespodzianka, Natuś, co?
No tak.
Jejku, nie wierzę. Po prostu nie wierzę, że mamy kolejnego żółwika. Gdzie on jest? To słodzinka nasza. On ma taką kropkę tutaj, będzie można łatwo go rozpoznać. Będziemy mieć więcej żółwi. Bo to jest właśnie nasz plan. Taki tajemniczy plan, żeby mieć całą farmę z żółwikami. One są słodkie, uwielbiam żółwiki. Małe przemeblowanie. Postawiłyśmy na razie szafkę w ten sposób. Tak wyglądają żółwiki. Oswajają się, na razie się zakopały, jeden i drugi. Jest tutaj cieplutko, mają tutaj żarówkę z ocieplaniem, znaczy z UV, a tutaj mają temperaturę. Ale nie wiem, czy to działa dobrze. Chyba tak, o, jest prawie 30 stopni, tam jest taka niebieska kreseczka. Tutaj postawiłyśmy na razie rybkę i to jest właśnie ten termostat, którym właśnie się zmienia temperaturę. Ale jeszcze zobaczymy, tutaj zorganizujemy wszystko, więc na razie szafka stoi w ten sposób, jak się wchodzi do pokoju. I chyba zaraz łóżko przestawimy, żeby tego kabla nie było widać, chyba że kupimy po prostu większy kabel, żeby leżał po prostu na podłodze, a nie wisiał tak.
Tak.
No ale najwyżej postawimy tutaj łóżko, chociaż to mogłoby być tam na dole, ale zobaczymy jeszcze. Na razie to tak stoi, żeby stało. Mam tutaj tak dużo, dużo miejsca. I łóżko chyba właśnie postawimy z powrotem w ten sposób. Natalka niedługo tutaj będzie miała biureczko inaczej ustawione, ale to jeszcze troszkę. Więc na razie chyba bierzemy się za łóżko, przestawimy je tutaj bliżej, żeby mogła sobie oglądać żółwika. Będziemy kończyć vloga. Przestawiłyśmy łóżko. Zobaczcie, chyba tak jest o wiele lepiej. Znaczy no jak na razie, tak jest łóżko, a tutaj terrarium.
I zobaczymy jeszcze. Ten kabel troszeczkę mnie denerwuje, ale no musimy kupić po prostu dłuższy, żeby leżał na ziemi. My się właśnie szykujemy, idziemy sobie na taki niedzielny obiadek. Wyjdziemy sobie, a niech żółwiki sobie siedzą. W ogóle żółwie zasnęły. Zobaczcie na to. Śpią, w ogóle nawet nie wychodzą. Każdy w swoim domku siedzi. Tam jest tam malutki, a tutaj jest duży. Tego malutkiego nawet nie widać. Tam się schował, a tu jest większy. I niech sobie śpią.